Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego motywacja nie działa. Wyobraź sobie jedną nawykową czynność, którą robisz każdego dnia. Niech będzie to na przykład mycie zębów. A teraz wyobraź sobie, że zamiast nawyku opierasz mycie zębów na motywacji. Przed każdym szczotkowaniem oglądasz film Rockiego i słuchasz Eminema. Myjesz zęby tylko wtedy, gdy znajdujesz odpowiednią motywację. Jeśli motywacji nie ma, nie szczotkujesz. Myślę, że na dłuższą metę nie dalibyśmy tak rady. Dlatego czynności dla nas istotne powinny opierać się na zautomatyzowanych schematach, na przykład na nawykach i przekonaniach. Skoro mycie zębów mogło zostać zaprogramowane, dlaczego nie możemy zautomatyzować w ten sam sposób innych istotnych rzeczy, na przykład nauki języka obcego? Zastanów się nad tym. A w kolejnych filmach porozmawiamy o nawykach i przekonaniach w kontekście nauki języka obcego. Zaprogramujemy naukę tak, jak zaprogramowaliśmy mycie zębów.